Ewie i Adamowi wszystko wolno było w raju, tylko nie wolno było spożywać owoców z drzewa poznania dobra i zła. My doskonale znamy tę historię i wiemy, że oni ten owoc spożyli, za to spotkała ich kara, wypędzenie z raju. Tylko być może niekiedy zastanawiamy się mało, jakie są konsekwencje, że oni zjedli owoc z drzewa poznania dobra i zła, bo oni go zdążyli zjeść i my jesteśmy ich potomkami. Co to było za drzewo poznania dobra i zła? To jest taki semicki idiom, który określa wszechwiedzę. I szatan mówi, jeśli zjecie to, poznacie, po, będziecie mieli poznanie jak Bóg. I to jest bardzo ważne. Poznanie jak Bóg. Słuchajcie, my poznajemy tak, że o, tu jest mikrofon, tu jest czarne, tu jest białe, tu jest kościół zabytkowy, wysoki. My patrzymy i poznajemy. Bóg poznaje inaczej. Bóg poznaje stwarzając. Może od razu przejdźmy do przykładu. Jak Sienkiewicz poznawał Wołodyjowskiego, Kmicica i Zagłobę? On ich wymyślał. Wziął pióro, usiadł przy kartce papieru i wymyślił, że Zagłoba będzie gruby i rubaszny i bardzo przenikliwie inteligentny, a Wołodyjowskiego zrobimy małego i wąsik mu dodamy jeszcze. A Longinus Podlipięta będzie wysoki. Skreślał sobie, coś dodawał, a Kmicic będzie taki, inny. On to poznawał ich stwarzając. Otóż Bóg poznaje stwarzając. I Adam i Ewa porwali się na to, żeby stwarzać rzeczywistość, żeby wymyślać rzeczywistość. I zjedli ten owoc. I my dzisiaj jesteśmy potomkami tych i odziedziczyliśmy to w naszych ludzkich genach, że my też stwarzamy rzeczywistość. Zwróćcie uwagę na y, pewną specyfikę słowa poznawać. My mówimy często i wy też zapewne nieraz w życiu mówiliście, o, ta koleżanka, <laughs> ja już ją znam. Co to znaczy, że ja ją znam? Ja ją już sklasyfikowałem. Ona u mnie stoi na półce pod tytułem Podłe baby, na przykład coś takiego. Ale ktoś mówi, słuchaj, nie, wiesz, ona nie jest taka, wiesz, o nie, nie mów mi, nie mów. Ja już ją znam. Ona nie ma prawa się zmienić, ja ją poznałem, sklasyfikowałem, ja ją stworzyłem. Ja ją wymyśliłem, to co wczoraj mówiłem, Ania znała swojego ojca. Ona go stworzyła. Ona go wymyśliła. Uważajcie, tusz w oczach, który mamy od grzechu pierworodnego, sprawia, że my widzimy rzeczywistość taką, jaką chcemy ją widzieć. Jak nam nakazuje nasze poranione serce. I to jest dramat. Dziewczyna mówi, poznałam mojego chłopaka, to jest naprawdę wielka miłość. Po ślubie rok mówi, poznałam, to jest potwór. Widzisz, nie poznać. On nie jest ani aniołem, ani nie jest potworem. Twoje poznanie było stworzeniem go, twoje marzenia. Myślałaś, że one rzeczywiście istnieją.
Co robi Adam i Ewa, kiedy już zjedli ten owoc? Uciekają w krzaki i splet, spletą sobie e, gałązki. Dlaczego? Zawstydzili się swojej e, nagości, zawstydzili się swojego ciała, może powiedzmy inaczej, zdenerwowali się na swoje ciało. A dlaczego się zdenerwowali na swoje ciało? Dlatego, kochani, że my sobie możemy stwarzać koleżankę, ojca, ale są takie rzeczy, których nie możemy stworzyć. Na przykład swoje ciało. I dlatego nas nasze ciało tak denerwuje. Kurczę, trzy kilo więcej. No wściekła jestem, no. Boże, jestem za gruba, za chuda, za wysoka. Tro, troszeczkę możemy sobie tam poprawić, ufarbować włosy, prawda, zrobić mocniejszy makijaż, ale to, że mam metr pięćdziesiąt, to nic na to nie wymyślę. Jestem wściekły na swoje ciało. Popatrzcie, na czym polega anoreksja. Ja będę miała władzę nad moim ciałem. I wszyscy mówią, słuchaj, już strasznie wyglądasz, ważysz czterdzieści kilo, uspokój się z tym odchudzaniem. Nie, ja będę ważyć trzydzieści i dwadzieścia pięć. I ktoś mówi, słuchaj, ty umrzesz. Dobrze, umrę, ale ja będę panować nad swoim ciałem. Spotkałem kiedyś dziewczynę, która się wplątała w okultyzm. Mówiła mi, w apogeum wbijała sobie szpilki w ręce. Ja mówię, przecież to jest obłęd, tak, ale to ja wbijałam i nikt mi tego nie zabroni robić. Zwróćcie uwagę, ilu ludzi walczy z ciałem. Operacje plastyczne to epidemia odchudzania się, epidemia zakrywania swojego ciała. Przecież mi nieraz, zresztą sam to widzę na różnych spotkaniach, takich grupach katolickich, gdzieś tam jesteśmy na jakimś wyjeździe, ukryć swoje ciało. Dziewczyny siadają, podkurczają kolana pod siebie, notabene nie wiem, jak one to robią, to jest jakiś taki, to tylko gdzieś sukienką zakrywają swoje nogi do końca. Polar mają, rękawy, tak, rękawy oczywiście ściągnięte, polar zaciągnięty po oczy, włosy rozpuszczone i tylko takie oko widać. I takie oko. One oczywiście mówią, że im jest zimno, że one lubią przytulnie. I nieraz jest zimno i nieraz lubią przytulnie, ale wielu ludzi nie cierpi swojego ciała. Mówiłem wam, jak reagujemy alergicznie na swój wygląd. I nie możemy sobie z tym poradzić. Być może ktoś z was ma taką sytuację, że, przepraszam, no, ma ojca alkoholika. Być może ktoś z was się wścieka. Znowu się upił, znowu się upił, nienawidzę cię, uważaj. Czy ty się wściekasz, że on grzeszy? Czy się wściekasz, że nie możesz go zmienić? Że jesteś zupełnie bezradny, kumpla żeś zmieniła, koleżankę żeś zmieniła, a ojciec cię nic, a nic nie słucha. Nic cię nie słucha. I dochodzimy do, do wściekłości. Ile razy spotkałem dziewczyny, które mówią, no mam chłopaka, proszę księdza, czy tam już mężatka mówi, mam męża, no dobry chłop, ale pali papierosy. A mówię, to jest, to jest źle, że pali, bo palenie jest złe. Ale proszę panią, no nie róbmy z tego głównego punktu małżeństwa. Ale proszę księdza, pali.
No, a ja mówię, a jak będzie palił? No będzie palił. Kup mu szczotkę do zębów, postaw na balkonie, niech pali, zęby myje na balkonie, nie musisz tego wąchać. Ale nie, proszę cię, nie, nie, ja, ja mu nie pozwolę. Przepraszam, są kobiety, które wolą rozwalić małżeństwo niż zgodzić się na te papierosy. Musi schudnąć, musi biegać, musi chodzić po górach. Jak nie będzie, muszę go stworzyć według swojego pomysłu. Zgódźcie się, że twój tata, no, no rzeczywiście alkoholizm jest straszny, to trzeba jakoś tu interweniować. Ale zgódźmy się, że ten twój mąż będzie trochę za gruby do końca życia. No będzie za gruby, no i co? No, no pali, powtarzam, palenie jest złem, ja to bezdyskusyjnie z tego punktu widzę, ale wiecie, że było wiele udanych małżeństw, że on palił i dożył jeszcze nieraz osiemdziesiątki, ale nie radzę ryzykować. Tylko o co chodzi? My się wściekamy. Przecież proszę zwrócić uwagę, jak właśnie chodzimy my księża po kolędzie. Przychodzi się matka z córką, szczęść Boże, proszę księdza, moja córka Ania studiuje na uniwersytecie, jest najlepszą studentką na roku. I co wtedy robi córka? Mamo, uspokój się. Ona też by mi to chciała powiedzieć, tylko w inny sposób, że jest najlepszą studentką. Tak mimowolnie rzucić. Ona by chciała to powiedzieć, tylko że to matka powiedziała. I nie tak, jak ona sobie wyobraziła. Żebym ja się skądś indziej dowiedział. Rozumiecie? My się wściekamy nieraz na to, że nie możemy stworzyć. Dlaczego ten temat jeszcze pociągnijmy w Ewangelii? Zjedliśmy owoc z drzewa poznania dobra i zła. I cały czas stwarzamy rzeczywistość. My oczywiście się zaklinamy, że my jesteśmy obiektywni i widzimy tak, jak jest. Przecież proszę zwrócić uwagę, co się dzieje z sercami wielu Polaków. Przyjeżdżają do nas cudzoziemcy, Anglicy, Amerykanie, mówią, ojej, jak się zmieniła Polska przez te ostatnich tam szesnaście lat, osiemnaście. Jak Polska wypiękniała, słuchajcie, jak wy, jak wy ładnie wyglądacie, jak, jak Polacy teraz ładnie mają restauracje, jak dobrze jedzą, a my mówimy, co wypiękniała? Gdzie wypiękniała? To jest nędza, to jest głód, ludzie się słaniają z głodu na ulicach. Ci Amerykanie mówią, no jeździliśmy po Polsce, nigdzie nie widzieliśmy głodu, wręcz przeciwnie, takich stołów zastawionych to my w Ameryce nie widzimy. To żeście źle widzieli. To nie były zastawione stoły. Przecież zwróćcie uwagę, jest jedno pytanie, czy ja nie stwarzam rzeczywistości? To stwarzanie siebie, przecież jestem zerem, jestem niczym, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, jestem najgorszy na roku. Coś się dzieje z naszym wzrokiem. Pamiętajcie, sąsiada, trawa u sąsiada jest zawsze bardziej zielona. Ta koleżanka jest oczywiście ładniejsza od ciebie, ma większe powodzenie i się lepiej w życiu powodzi. Twoja koleżanka powie to samo o tobie.
Uważajcie, zjedliśmy ten owoc przez naszych pra, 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 pradziadków. Pamiętacie film e, Piękny umysł o schizofreniku, którego umysł, bo schizofrenia polega na tym, produkuje umysł pewne obrazy. Człowiek nie wierzy. I ten człowiek, bohater filmu Piękny umysł, przez lata widział dwóch panów i jedną dziewczynkę. Oni nie istnieli, ale on ich widział. Oni chodzili. On z nimi rozmawiał. I w końcu lekarze, terapia, elektrowstrząsy, leki. I on zrozumiał, że to jest projekcja jego umysłu. I lekarze, i on mówił, wy nie istniejecie, odejdźcie ode mnie, was nie ma. Ja wiem, że was widzę, ale was... A oni mówili, te wyobraź, nie, my istniejemy, my jesteśmy. Jego umysł tak... Jest piękna scena w tym filmie. Przepiękna. Jak ten człowiek już po tej terapii, ale ciągle zagrożony widzeniami swojego schizofrenicznego umysłu, jest na uczelni, podchodzi do niego jakiś mężczyzna, naukowiec czy dziennikarz, nie pamiętam, i mówi do tego matematyka, chciałbym z panem porozmawiać. A on mu się tak przygląda, woła studenta, mówi, chodź no tutaj, ty widzisz tego faceta? A on mówi, widzę. Dobra, dzięki. Możemy porozmawiać. Wiecie, kto to jest chrześcijanin? Chrześcijanin to jest ktoś, kto nie wierzy własnym oczom, tylko woła Chrystusa. Panie Jezu, widzisz mojego tatę? Bo ja go widzę jako potwora. Panie Jezu, czy to jest prawda, czy moje oczy robią mi numer? Nie ufajcie sobie, pytajcie Jezusa. Moja mama, jaka ona jest? Bo ja, mi szatan zrobił soczewkę specjalnej produkcji, żeby to skrzywić. Pamiętacie, w gabinety krzywych luster, teraz już na karuzelach tego nie ma, może za mojego dzieciństwa było. Przed jednym lustrem dwa dziesięć wzrostu, przy drugim lustrze metr trzydzieści. Nieprawdopodobne krzywe zwierciadła są. Otóż ten człowiek, który przyszedł dzisiaj do tego ze swoim długiem, on w ogóle nie zauważył miłosierdzia tego człowieka, który darował mu dziesięć tysięcy talentów. On miał przed oczami jedno. Mój dług, Boże, kara, więzienie. I ten, ten dobry człowiek mówi, słuchaj, daruję ci te dziesięć tysięcy talentów. I on super, rozwiązał mi się problem, nie będzie tego więzienia, nie będzie kary, nie będzie tragedii, ale w ogóle nie zauważył, że tamten uczynił taki akt miłosierdzia i dlatego poszedł do swojego dłużnika i chciał go skasować za sto talentów. Otóż to jest kwestia wzroku. On w ogóle nie zauważył tego aktu miłosierdzia. Wielu ludzi przychodzi do kościoła, klęka w ławce i nie widzi żadnego Jezusa. Moje problemy, moje powołanie, mój grzech, moje życie, tak mi się nie wiedzie i mój smutek, i chłopaka nie mam, i dziewczyna mnie rzuciła, i znowu grzech popełniłem. Żadnego miłosierdzia nie widzi.
My często nie widzimy Jezusa. Możemy widzieć tak się wgapić w swoje problemy. Wiecie, ja dopiero po latach zrozumiałem, jaką trudną próbę dał Bóg Izraelitom na pustyni, kiedy zaczęły kąsać ich te węże. Pamiętacie, te węże ich kąsały, a Bóg kazał zbudować wysoko na palu węża miedzianego i kto się spojrzy na węża miedzianego tam, to tutaj te węże mu nie zagrożą. Słuchajcie, to było nieprawdopodobnie trudne. Spróbujmy sobie to wyobrazić. Te węże wychodziły z piasku, te węże wychodziły spod podłogi namiotu, te węże wychodziły spod jakichś tam koców, jakichś tam płót, materiału. Może się komuś z was zdarzyło mieć w domu mysz. No wpadła. Szczególnie dziewczyny kochają te zwierzątka. Jak się wtedy chodzi? O Jezu, czy tu gdzieś jej nie ma? A ktoś ci mówi, ty masz myszy w domu. Węże masz w domu. I nie patrz się na podłogę. Wyobrażacie? To byśmy tak patrzyli na węża i tak, o Jezu, czy gdzieś tu coś nie idzie. Podnieś wzrok do góry. Przestań się gapić na te węże, które cię kąsają. Wielu ludzi nie patrzy na Chrystusa, bo się ciągle patrzy na węże kąsające. Wczoraj mnie ukąsał na egzaminie taki jeden habilitowany wąż mnie ukąsał. Mój chłopak jak mnie wczoraj pokąsał, prawda, powiedział, że mnie zostawia. I nie widzisz Jezusa. Naprawdę, to jest możliwe. Wzrok jest zawo- zawodzi. Podnieś. Przez... Pamiętacie, jak to często jest rozczarowanie w takich filmach, tam jakiś o karate. Przychodził młody chłopak do mistrza karate i mówi, mistrzu, muszę stoczyć walkę, tam kogoś pomścić. Naucz mnie chwytów, naucz mnie walki. A mistrz tak popatrzył i tak, to teraz pozamiataj ten pokój, nabierz wody i trzy godziny stój na jednej nodze. Mistrzu, ty w ogóle nie usłyszałeś, co ja mówię. Moje problemy, chcę się nauczyć walczyć, pokaż mi jakieś uderzenia. Tak, więc posprzątasz ten pokój, jeszcze raz ci mówię, nabierzesz wody, bez trzy godziny stał na jednej nodze. My przychodzimy wpatrzeni w swoje problemy, a Jezus mówi zupełnie coś innego. Jezus jest tam, a nasze problemy są tu. On je rozwiąże. Tylko pierw musi spojrzeć na Niego, oderwać wzrok od siebie. Czy ty w ogóle widzisz Pana Jezusa? To dlatego, kochani, dla wielu ludzi modlitwa jest dramatem, bo oni nie widzą Jezusa. Skład... Klękają wieczorem przy łóżku, o Matko Najświętsza, no dobra, no to pomodlę się, ale wiecie dlaczego? Tak powiedzmy sobie wprost, bo z dwoma kawałkami drewienka się kiepsko rozmawia. Jak koleżanka zadzwoni, to nawet jak zadzwoni z ery i nie ma zniżki, to będziesz gadać. Bo jest o czym gadać, ale z drewienkiem, karteczką w ramce za szybką, nawet jeśli na niej jest Matka Boża wydrukowana, się kiepsko rozmawia. Jeśli nie widzisz żywego Jezusa, Kościół bez Chrystusa jest przerażającą instytucją. Jeśli ktoś z twoich kolegów, przyjaciół mówi, że Kościół jest szalony, że Kościół jest głupi, to tylko jedno pytanie zadaj. Widzisz w Kościele Jezusa? Jakiego Jezusa? A nie, to się zgadzam z tobą. Kościół jest przerażający.
Msza święta jest przenudnym yy, spektaklem, jeśli ktoś przychodzi do kościoła i nie widzi Jezusa Chrystusa. Młodzież mi mówi, proszę księdza, w kościele w kółko to samo. Pan z wami, w górę serca, wznosimy je do Pana, Baranku Boży, święty, święty. Ksiądz na kazaniu mówi to samo, nie mogę tego wytrzymać. Ludzie, przecież to jest kłamstwo. My w kółko mówimy to samo. Ja sobie nie wyobrażam, że przychodzi wnusio do babci i mówi, babuniu, ja cię tak kocham. A babcia mówi, banalny jesteś, kółko to samo. Wnusiu, powiedz, naprawdę babunię kochasz dziewczyny. Jak chłopak by ci powiedział, że jesteś śliczna, oj, powtarzasz się, wiesz. Ile razy, ale kochasz mnie, ale powiedz kochać, ale bardzo mnie kochasz, ale żadnej tak nie kochałeś. Powiedz to jeszcze raz. Jak wróci do domu, przepraszam, to ja dzwonię, powtórz, że mnie kochasz. Jeśli widzisz dziewczynę, będziesz to mówić, będziesz do chłopaka, do dziecka, będziesz powiedzieć, tysiące razy będziesz mówić. W kółko mówimy to samo. Na uczelni mówimy w kółko to samo. Zrobiłaś ćwiczenia z angielskiego, dobra, słuchaj, zwolnię się dzisiaj, pożycz mi stówę. Byłeś wczoraj w filmie, dobry, dobre kino. Idziemy na mecz, jedziemy w sobotę na imprezę, idziemy na rekolekcję. W kółko mówimy to samo. Dlaczego to się nie nudzi? Bo mówisz to do kogoś. Przychodzą ludzie do kościoła i nie widzą tutaj żadnego, żadnego Jezusa. Otóż pamiętajcie, Jezus nieraz, ojciec Sali mówił w Warszawie, muszę tutaj jakiegoś dominikanina zacytować, żeby ujść życie. Ojciec Sali w Warszawie mówił, że jechała kiedyś pewna pani pociągiem z dzieckiem, takim dwuletnim maluszkiem. I trzyma to dziecko na kolanach, siedzi przy oknie i mówi, mijały pastwisko i krówki się pasły. I mówi ta pani, patrz, Artusiu, Artusiu, tam krówki są. A to dziecko nie umiało patrzeć przez szybę, tylko się patrzyło na szybę. On mówi, mamusiu, gdzie te krówki? Nie na szybie, tam dalej patrz przez szybę, tam. Mamuniu, gdzie te krówki? Ono się patrzyło na szybę. Wchodzisz do kościoła i co widzisz? Widzisz księdza, widzisz krzyż, widzisz świecę, widzisz architekturę, widzisz święte obrazy. Jeśli się będziesz patrzeć na to, to Jezusa nie zobaczysz. Jeśli spojrzysz przez to, to go zobaczysz. Przez to, to zobaczysz. O czym, co ludzie widzą? To nie jest kryterium stuprocentowe, ono nie jest niezawodne, ale przyznacie, że ludzie, jeśli coś widzą, to o tym mówią. Ile razy wracasz do akademika, koleżanka mówi, słuchaj, sensacja, co dzisiaj widziałem na ulicy. No wypadek, tam kogoś napadli, wracacie z kina. No sensacja, słuchaj, super film. O czym mówią ludzie, jak wychodzą z meczu? No, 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 no Wisła wygrała, tam Legia przegrała, ten sędzia był kupiony, no ta poprzeczka, nieprawdopodobne spojenie. O czym mówią ludzie, jak wychodzą z kościoła?
O czym ludzie? Czy słyszycie, żeby ktośkolwiek mówił coś o jakimś Panu Jezusie? Że to dzisiejsze Słowo Boże, że Bóg przemówił, że, że ten pokój, że, że ta komunia. Powtarzam, są ludzie, którzy widzą Jezusa, ale o tym nie mówią. Ale wielu ludzi w ogóle widzi w kościele sąsiadkę, wraca do domu, co tam tata mówi, co tam w kościele, proboszcz ma katar. Odnowili sufit, Malinowska sobie kupiła nowe futro. Jeden kolega powiedział, nie, proszę księdza, u mnie jedna pani powiedziała po mszy świętej o Jezusie, jak się poślizgnęła na schodach, powiedziała o Jezu. Ale my Go często po prostu nie widzimy i dlatego to jest wszystko nudne jak flaki z olejem. Ludzie chodzą, chodzę do kościoła, bo ksiądz ma ciekawe kazania. A jakby ksiądz miał nudne kazania? Chociaż Słowo Boże to też jest Chrystus. A gdyby nie było scholi, a gdyby nie było atmosfery. Niektórzy ludzie mówią, nie chodzę, bo są nudne kazania, przestałem chodzić do kościoła. Ja pytam uczciwie, a jak u ciebie w, w ośrodku gminnym zdrowia jest kiepski dentysta, przestajesz leczyć zęby? No idę gdzie indziej, widzisz, szukasz go, aż go spotkasz. To jest pytanie, czy, czy ty go widzisz. Ludzie pytają, proszę księdza, jak się modlić? Spojrzyj mu w oczy. Możesz nic nie mówić. Dla mnie takim znakiem widzialnym, chciał się powiedzieć niemalże dotykalnym modlitwy, jest spojrzeć Jezusowi w oczy, bo przez oczy zagląda się do serca. Pamiętacie? To znowu powiem, pamiętacie do chłopaków, bo dziewczyny to nie. Ale pamiętacie, jak żeśmy narozrabiali? Mama wołała, chodź no tutaj. Byłeś w szkole? Byłem. Popatrz mi w oczy. No, na ostatniej lekcji nie byłem. Popatrz mi w oczy. No nie, w ogóle nie byłem. Popatrz w oczy. Jaki to jest niesamowity gest. Mój ulubiony przykład, który sprzedaję w całej Polsce, bo jeszcze w Krakowie może nie szedł. To jest taki, udzielam ślubów, jestem świadkiem przy ślubach urzędowym w Kościele Świętej Anny. Jest to dla mnie totalna zaskoczka w Kościele Akademickim w Warszawie, że w chwili ślubu większość narzeczonych, tak, większość narzeczonych nie patrzy się sobie w oczy. To jest nieprawdopodobne. Ja ich już ustawiam, stańcie twarzą do siebie, pół metra od siebie, stoją. No ja myślę, że on już nigdzie nie może indziej spojrzeć, tylko prosto w jej w oczy. A ona go bierze za rękę, on ją bierze za rękę, ja wiążę z tyłu, ja, Beata, biorę ciebie, Krzysztofie, za męża i się gapi w sufit. Ona jest sufitowa, on jest podłogowy, mówi. Ja, Krzysztof, biorę ciebie, Beato, za żonę i się gapi w podłogę. Nieraz jest jeszcze komiczna sytuacja, jak pan młody ma na imię tak jak ja, ona mi się gapi w oczy, mówi, biorę ciebie, Piotrze, za męża. Jeszcze jak jest taka przystojna dziewczyna i mówi, ślubuję ci miłość, to tak się miło robi, ale jak taka wdowa sześćdziesięcioletnia mówi, patrzy mi w oczy, mówi, cię nie opuszczasz do śmierci, To ja dziękuję Bogu za celibat i mówię, w tą stronę proszę, nie do mnie. One, one, oni się naprawdę patrzą w moje oczy. Coś nieprawdopodobnego. Czy ty widzisz Jezusa? Czy ty Mu patrzysz w oczy? Słuchajcie, spojrzenie w oczy nieprawdopodobnym znakiem. Tam, może wam się zdarzyło, siedzicie przy ognisku, siedzicie w kawiarni, dużo ludzi, w pizzerii, cała grupa po, po, po zajęciach poszła i nagle patrzysz, jeden chłopak ci się patrzy w oczy. Coś nieprawdopodobnego. Wszyscy się tak na siebie patrzycie, rozmawiacie. Kurczę, patrzy się cały czas na mnie. Nieprawdopodobne. I uciekasz ze wzrokiem. A jeśli spojrzysz w oczy i się wasze oczy spotkają, wasze spojrzenia się spotkają, to to znaczy dużo. To to znaczy dużo. Czy widzisz Jezusa i czy patrzysz Mu w oczy? Czy twój umysł nie wyprodukował Kościoła bez Boga? Mam problemy w konfesjonale. Przepraszam, ja wiem, że ludzie przychodzą do nas, do księdza po różnego rodzaju rady, ale nieraz się boję, czy my księża, czy nie staliśmy się tylko poradnią psychologiczną. Proszę księdza, nie mogę się dogadać z chłopakiem, a ja zerwałem z dziewczyną, a co ksiądz radzi? A, prawda, rodzice się nie mogą dogadać, ja się, mój syn się nie chce do mnie odzywać, te problemy, a z czystością, a z pieniędzmi, a jak, jak postąpić, czy, czy przegrywać te piraty, ściągać z internetu. Ja nieraz mówię, przepraszam, a młodzież jak mnie zaprasza w Warszawie do, na różnego rodzaju uczelnie, to ja pytam, jaki byście chcieli mieli temat, o czym mam mówić? Księdza najlepiej coś o seksie. A ja mówię, a mo, może ja coś o, o Panu Bogu powiem. E, tam o Panu Bogu, tam, ksiądz o Panu Bogu, tam też pomyślałby kto. Czy my się, księża, nie stajemy tylko od problemów, że ludzie widzą, przychodzę do kościoła, bo mam problemy. Niektórzy mówią, że księdza, niech mi ksiądz rozwiąże ten problem. Nie da się. Kościół nie jest od rozwiązania problemu. Kościół jest miejscem spotkania z Chrystusem, który nieraz problemy rozwiązuje, ale nieraz je mnoży. Nieraz Pan Bóg na, apostołom to namnożył problemów. Naprawdę. Dlatego czy ja Go widzę? Spotykamy się na rekolekcjach, żeby zawołać Pana Jezusa i powiedzieć: Panie Jezu, jak ja widzę Kościół, świat, rodziców, jak ja widzę samego siebie, czy coś się nie stało z moimi oczami, czy ten grzech Adama i Ewy, nie, że ja sobie stwarzam, że ja sobie wyobrażam, to jest nieprawdopodobne, jak człowiek potrafi stwarzać siebie. Kiedyś czekałem na konferencję dla maturzystów na Jasnej Górze, pusta sala, oni gdzieś tam byli na drodze krzyżowej, ja sobie siedzę i wchodzą takie dzieci malutkie. Ja mówię, czego dzieci szukacie? Albo my tu szukamy grupy. A ja mówię, nie, nie, to nie tu, bo tu będzie konferencja dla maturzystów. Oni mówią, my jesteśmy maturzyści.
Patrzę na nich i mówię, kurczę, myślałem, że to ja jestem taki maturzysta. A to jednak nie, to ja się trochę postarzałem. Mi się ciągle wydawało, że jestem taki troszkę starszy od maturzystów, <laughs> prawda? Nie jestem trochę starszy od maturzystów, dużo starszy od maturzystów. A maturzyści to rzeczywiście nieraz wyglądają jak dzieci. Czy ty sobie nie stworzyłeś samego siebie, swojej rodziny, w którąś stronę? Albo uwielbienie, że jest bezbłędna, albo że jest straszna, albo że coś takiego. Panie Jezu, u, ulecz mi wzrok, przywróć mi wzrok. Pokaż mi, jak Ty to widzisz. Żebym zauważył Twoje miłosierdzie. Nie tylko przychodził do kościoła i mówił, ale mam problem, Jezu, dziesięć tysięcy talentów, z czego ja to oddam? Z czego ja to oddam? Czy wyszedłeś od konfesjonału kiedyś, wielbiąc Chrystusa? Nieprawdopodobny Jezus. No darował mi grzechy. Niesamowite. Alleluja. Wielu ludzi przychodzi, proszę księdza, grzech nieczystości po raz kolejny. No rozgrzeszam Cię. Idź. Ja odpuszczam Tobie grzechy, podnoszę tak ewangelicznie za ręce. No stary, jak się czujesz? Dno. Ale Jezus Ci odpuścił, wiesz? Wiem. I co? Dno. Proszę księdza, ale dałem plan. Ale zapomnij o tym, że dałeś plan. On Ci naprawdę odpuścił. Jesteś w tej chwili czysty jak bobasek w dniu chrztu świętego. No. To cieszysz się trochę? No. Oni się ciągle gapią w swój problem. Nie zauważyli w ogóle Jezusa na krzyżu, jak On cierpiał. Nie zauważyli Jezusa na krzyżu, jak On cierpiał, tylko ale dałem plamę. Harcerze, którzy sobie założyli książeczkę doskonałości zawodowej. I niestety musieli ten minus wpisać. Ale dałem plamę. On obmył to swoją krwią. Pół kropelki krwi Chrystusa wystarczy, żeby obmyć nasze wszystkie grzechy. Cieszysz się z tego? Spójrz na Niego, podnieś wzrok od tych węży i wtedy dopiero one naprawdę przestaną cię kąsać. Powstańmy.